Aby zmierzyć jego zużycie i porównać z wcześniejszymi odczytami, by zobaczyć, jak opona zużywa się na torze. Cała ekipa stara się, by ich kierowca wyszedł na prowadzenie. Zużycie wygląda bardzo dobrze, trochę bardziej ścierają się z tyłu po prawej, ale to w porządku. Na razie może tak zostać. To bardzo zmysłowe doświadczenie. Dosłownie czuję gorąco bijące z opon. Dźwięk też jest niesamowity. Czuć opony, olej i benzynę. Niesamowite. Coś się wydarzyło. 7, 8, 9 aut. Wiele z nich z pierwszej dziesiątki. Cały tor. Bardzo groźne. Brał w tym udział Mark Martin. Duża kraksa. Pali się samochód Marka Martina. Kula ognia. Mark wydostaje się ze środka.
The Lowe's guys come over and get him out. That's pretty cool right there, man.
Współczuję Dionowi i jego chłopakom. To mili goście, ale to część wyścigów. Na pewno są jednak rozczarowani.
Get ready to roll. We got 8 laps to get it done, and it begins right now.
Zostało jeszcze 8 okrążeń. Przykro mi. Współczuję wam. Widziałeś tego grilla? Szaleństwo. Nic mu nie jest. Widziałem, że wysiadł. Będzie nam przez to trudniej. Musimy się teraz bardziej przyłożyć. Macie świetnego szefa, świetnego kierowcę i sami jesteście doskonałą ekipą. Dzięki.
David Reutimann's been good tonight.
David Reutimann wypadł dziś dobrze, jest 10., próbując zachować swoją pozycję. Wyścig wygrywa Kevin Harvick.
Great job, driver. Great job, buddy.
David zaciął się z tyłu. Chyba był niestety 11. Utknął z tyłu, nie mógł przesunąć się do przodu. Szło mu bardzo dobrze, ale to część wyścigów. Dziękuję, że mogłem tu z wami być. Szczególnie z tobą, Scott. Cieszę się, że miałeś taką szansę. Byliście świetni. Dobrze sobie poradziłeś. Doceniam to. Dziś byłem innym fanem niż wszyscy, bo większość z nich nie miała okazji zrobić tego, co ja. Ale na pewno jest jakiś sposób, by oni także mogli tego doświadczyć. Miałem tu wspaniałe przeżycia. Nigdy tego nie zapomnę.
Coming up, Steve summons the employees to NASCAR's corporate headquarters.
Wkrótce Steve zbierze swoich współpracowników w siedzibie NASCAR.
All the years I've been in racing, I've never seen the inside of NASCAR's corporate headquarters.
Przez wszystkie lata w wyścigach nigdy nie byłem w centrali.
Moja przygoda prawie dobiegła końca. Ci, których spotkałem, zostali tu wezwani. Powiedziano im, że mają mnie ocenić. Nie mogę się doczekać, aż powiem im prawdę. Mamy ocenić, jak Kevin sobie poradził. Cieszę się, że znów go zobaczę. To miły facet. Dobrze pracował. Lubimy go. Przez wszystkie moje lata w wyścigach nigdy nie byłem w centrali.
Hi, how are you?
Hello?
Witaj. Wyglądasz dziś inaczej. Jakbyś miał wystąpić w wiadomościach. Myślisz, że jesteś tu, by ocenić moją pracę. Ale wcale tak nie jest. Nie nazywam się Kevin Thomas, tylko Steve Phelps. Pracowałem z wami incognito. Brałeś w tym udział. Jestem dyrektorem do spraw marketingu NASCAR.
Wonderful.
Wspaniale. Próbowałem założyć to koło. Waży ponad 30 kg. Nie dawałem rady, ale pokazałeś mi jak i udało mi się. Tak, zrobiłeś to. Zrobiłeś na mnie wielkie wrażenie. Jesteś wspaniałym ambasadorem naszej dyscypliny. Sądzę, że przydadzą nam się twoje pomysły. Powołam specjalną radę, zostaniesz jej członkiem. Podzielisz się z nami swoimi przemyśleniami, co należy u nas zmienić. Jak ci się to podoba? Świetny pomysł. Każdego tygodnia mam wiele pomysłów, na które nikt wcześniej nie wpadł. Cieszę się, że będę mógł o nich powiedzieć. Wspominałeś o swoich obawach dotyczących pracy, o tym, że kiedyś się skończy. Gdybyś kiedykolwiek potrzebował zmienić pracę, coś dla ciebie znajdziemy.
<laughs>
Dziękuję. Zajmiemy się tym. Na pewno znajdziemy coś, co ci się spodoba.
Makes me feel special.
Czuję się wyróżniony. Wciąż nie mogę w to uwierzyć.
<laughs>
Trzymaj się.
No problem.
Czuję się zaszczycony, że mogę związać swoją przyszłość z NASCAR. Scott, dziękuję za czas, który mogłem z tobą spędzić. Cała twoja ekipa jest wspaniała.
Racing.
Cool.
There are a couple things that I want to do
Chcę osobiście coś dla ciebie zrobić.
Okay.
for you personally. First of all, you're on the road all the time.
Po pierwsze, prawie non-stop jesteś w drodze.
38 weeks, just really, really working hard.
3 tygodnie w miesiącu.
And you talked about seeing if there was a way to get family to come.
Wspominałeś, że chciałbyś, by towarzyszyła ci rodzina.
And so I want to do is to fly your family to the race of your choice, all expenses paid, and then credential them.
Dlatego możesz wybrać, na który wyścig ma przyjechać, a my za wszystko zapłacimy.
Well, cool, man. I appreciate that.
Dzięki.
Thanks. That was <laughs> good.
You're welcome. The second thing that I want to do is provide tickets to every member of your pit crew so they can bring their families to a race in 2011.
Chcę też podarować bilety dla członków twojej ekipy. Każdy z nich będzie mógł przywieźć swoją rodzinę na wybrany wyścig w 2011 roku.
Awesome. Thank y'all. Thank y'all. I appreciate that. It means a lot.
Niesamowite.
It's good for us to be able to speak openly and be heard, and it not just be what the drivers or what the car owners or sponsors are wanting, because ultimately we're the ones that make the sport tick.
Wiele to dla mnie znaczy. To wspaniałe, że ktoś nas wysłuchał. Liczą się nie tylko ze zdaniem kierowców czy sponsorów, ale i z naszym, bo właściwie również dzięki nam istnieje ten sport.
Appreciate you coming in this morning.
Yeah, and I'll still call you Kevin.
Cieszę się, że przyjechałeś. Wciąż będę mówił do ciebie, Kevin.
Cindy and Tom, I really enjoyed working with you guys.
Bardzo podobała mi się współpraca z wami.
The way you interact with our fans was just incredible.
Macie niezwykłe podejście do fanów.
I enjoyed getting out there and doing it with you as well.
Było mi bardzo miło to obserwować.
What I wanted to do is to provide you, Cindy, with doubling essentially the proceeds you've made both in the February race and in the July race to give to the girls,
Postanowiłem, że ty, Cindy, dostaniesz podwójną stawkę. Możesz przekazać wszystko dziewczętom.
Yes, all right.
Very good. Awesome.
which is roughly $10,000 extra.
To dodatkowe 10 tysięcy dolarów.
So hopefully that will help out the girls.
Mam nadzieję, że wam pomogą.
Excellent, excellent.
Sure.
Yeah.
Wspaniale.
I can't believe this.
Nie mogę w to uwierzyć.
And Tom, I know you're a big race fan, and you don't get to go to a lot of other markets, and you're working while the races are going on.
Tom, jesteś fanem wyścigów. Zazwyczaj pracujesz i nie masz czasu ich oglądać.
So what we'd like to do is we'd like to send you to the championship race.
Dlatego wyślę cię na wyścig mistrzów.
Awesome. Be glad to go.
Byłoby wspaniale.
All expenses paid, airfare, hotel,
Oczywiście pokrywamy wszystkie koszty.
Oh, wow. That'd be great.
and
Cudownie.
Awesome.
it'd be a great experience for
Awesome.
Będziesz się
you.
I've been a NASCAR fan since as early as I can
świetnie bawił. Powinienem zabrać ze sobą
Take your sister.
remember.
siostrę.
You can feel free to take your sister or anyone else.
Możesz zabrać kogo chcesz.
I might have somebody else to take it.
Zaproszę kogoś innego.
It might be Sis. We'll see.
Zobaczymy.
We'll see.
Well, it's great. It's great. It's for my girls.
Bardzo to pomoże naszym dziewczynom. Zrobiłabym dla nich wszystko.
I do anything for my girls. I adopted 3 wonderful children. I couldn't have any of my own, so they mean the world to me pretty much.
Adoptowałam troje dzieci, bo nie mogę mieć własnych.
Would you say something?
Powiesz coś?
So I'll stop.
No, I can't even come up with nothing funny to say.
Nie mam pojęcia, co powiedzieć.
I'm thinking. My brain ain't getting it.
Glenn, I really enjoyed working with you.
Współpraca z tobą była przyjemnością.
Your work is literally backbreaking at times, what you do, and out there working in 100-degree weather.
Zadania, które wykonujesz, są niebywale trudne. Męczysz się w ukropie.
And the other thing too, I appreciated you sharing your story with me, and I know you've had a difficult situation with your son Daniel and
Cieszę się, że podzieliłeś się ze mną swoją historią. Wiem, że twój syn Daniel ma poważne kłopoty ze zdrowiem,
Right.
the leukemia that he's fighting.
że choruje na białaczkę.
And there's one thing I wanted to give to Daniel.
Chciałbym mu coś dać.
This was from this past weekend, and it's a helmet,
To kask z ubiegłego tygodnia.
Uh-huh.
Jest podpisany przez wszystkich kierowców biorących udział w ostatnim wyścigu.
and it was signed by all the drivers who participated in the Coke Zero 400 this past weekend.
Really?
And the drivers and I thought this would be a nice thing for Daniel to be able to put in his room.
Pomyślałem, że Daniel zechce zachować go na pamiątkę. Oczywiście życzę mu też zdrowia.
And obviously, really want to see Daniel get better. And
Well, thank you so much.
Dziękuję.
you're welcome. Hey, one other thing too.
Jeszcze jedno.
Anything that the Speedway hasn't covered from a financial standpoint, any out-of-pocket expenses that you have, NASCAR wants to pay for those until Daniel's better.
Wszystkie dodatkowe koszta, jakie ponosicie w związku z chorobą, będą pokrywane przez firmę. Do czasu, aż Daniel wyzdrowieje.
Really?
Yeah.
Naprawdę?
Are
Anything that's not covered, travel expenses, any other medical things that are not covered, we will cover for you.
Koszta podróży i opieki medycznej. Zajmiemy się tym.
you serious?
Mówisz poważnie? Tak.
Excuse me.
It's okay.
Wow. Okay. Really?
Yes.
It's more than generous.
To coś więcej niż szczodrość.
It just overwhelms me, and it also
Utwierdza mnie to w przekonaniu, że pracuję dla wspaniałej firmy.
reinforces the fact that I work for a great company.
I'm glad I'm the one that's able to tell you this.
Cieszę się, że mogę ci to powiedzieć.
I can't thank you enough. It's going to take a while to digest this.
Nie wiem, jak dziękować.
Steve, huh?
W końcu to do mnie dotrze.
Steve it is.
Steve, prawda?
I'm waiting to go on to talk to the employees.
Powiem kilka słów do pracowników.
A little bit nervous.
Denerwuję się.
Feel good.
Please welcome the Chief Marketing Officer of NASCAR, Mr.
Powitajmy Steve'a Phelpsa.
Steve Phelps.
Thank you, Daytona. Thank you. As Robin said, my name is Steve Phelps, and over the past week, I've been undercover.
Tak jak powiedział Robin, nazywam się Steve Phelps. Przez ostatni tydzień udawałem zwykłego pracownika firmy.
When I started this journey, I really had two objectives.
Moim zamierzeniem było poznać naszych fanów oraz dowiedzieć się prawdy na temat warunków pracy w firmie.
The first was to try to find better ways for us to connect with our fans. And the second thing was to try to get a better sense for what goes on with various employees within the industry.
Wiele się nauczyłem przez ostatni tydzień.
So I had some great experiences over the past week. Why don't we take a look at some, and you'll be able to have some fun at my expense, I'm sure.
Sami zobaczcie. Nieźle się ubawicie, oczywiście moim kosztem. Tak jak pokazywałem.
It's there somewhere.
Jest gdzieś. Gdyby to był wyścig, wyrzuciłbym cię.
And this is something that they opened up to all of us.
Otworzą to dla nas wszystkich.
Yeah,
Uważaj, gorące.
Here, that's upside down, bub.
Do góry nogami.
I mean, there's some science to it, but it's not rocket science.
Jest w tym pewna trudność, ale nie aż taka.
So.
It's been a great privilege for me to be out here undercover, and I learned a lot.
To był dla mnie zaszczyt. Tak wiele się nauczyłem.
So thanks so much.
Dziękuję.
I want to introduce you to my daughters.
Are these your daughters?
Poznaj moje córki.
This is Sierra. It's great that the higher-ups will come down to where the rubber meets the road and find out what it's all about in the trenches.
To jest Sierra. Miło jest zobaczyć, jak to wszystko wygląda od kuchni.
This is my son, Daniel.
To mój syn, Daniel.
How are you? It's a pleasure meeting you.
Miło cię poznać.
What I'll take from this week is knowing that I was able to affect some people's lives in a positive way, and that's something that I feel very fortunate to have done.
Nauczyłem się, że jestem w stanie wpływać na życie innych w pozytywny sposób. Mam szczęście, że mnie to spotkało.
You're very welcome. What I found working with these people is that we truly have the best fans in the world, and some of those best fans in the world are the ones that work right here at NASCAR.
Okazało się, że faktycznie mamy najlepszych fanów na świecie. Niektórzy z nich pracują właśnie w NASCAR. Po kilku tygodniach żona Scotta przyjedzie na wyścig w Sonomie. Dionowi urodził się syn. Tyson Nico ważył blisko 4 kg. Cheerleaderki rozpoczęły sezon w nowych strojach. Syn Glena kontynuuje leczenie. Steve zorganizował konkurs, w którym można wygrać przygodę podobną do tej, którą sam przeżył. Wersja polska dla BBC Worldwide, Start International Polska. Tekst Magda Fiałkowska. Czytał Ireneusz Królikiewicz.